Jesteśmy w Serpelicach nad Bugiem, gdzie już dziś wieczorem w przepięknych okolicznościach przyrody rozpoczynamy 10. edycję Golgoty Młodych zatytułowaną Wielki Znak. Który raz jesteście na Golgocie Młodych?
Pierwszy.
Raz, dwa, cztery, czwarty raz.
Ja czwarty. Ja jestem trzeci.
Pierwszy.
Tak.
Ja też.
Pierwszy.
Pierwszy.
Czym jest wielki znak?
Matka Boża.
Moment, kiedy zaczynamy mieć wątpliwości. Kiedy zaczynamy widzieć, że coś jest nie tak i to po prostu w jakiś sposób tak daje nam takiego kopniaka, żeby coś z tym zrobić, żeby się ruszyć i ogarnąć, co i jak się dzieje.
Myślę, że moim wielkim znakiem było to, że znalazłam w ogóle karteczkę z Golgoty Młodych na pielgrzymce, po prostu na drodze idąc. I tak od 2 lat czy od 3 lat planowałam właśnie, żeby pójść na Golgotę Młodych, ale nigdy się jakoś nie udawało. A w tym roku tak w sumie wczoraj postanowiliśmy, że niech się dzieje co chce, pojedziemy.
No Maryją. Maryją taką, która jest przewodniczką, tą, która nam wskazuje drogę, która sama przeszła już tą najważniejszą swoją drogę.
Takim znakiem od Boga, takim...
Tak.
Właśnie mam nadzieję się dowiedzieć.
Nie wiem, <laughs> nie wiadomo.
Nie wiem,
Jakiś wielki znak od Boga w naszym życiu.
Co dalej robić?
W tym roku naszą przewodniczką jest Matka Boża Maria, za którą będziemy kroczyć przez najbliższe 5 dni.
Pokój i dobro. Z Bożą pomocą rozpoczęliśmy 10. Golgotę Młodych pod hasłem Wielki Znak. I w tego wieczornego nabożeństwa wprowadziliśmy wielki znak ikony Matki Bożej Częstochowskiej. Rozpoczęcie było nad rzeką Bug, tam gdzie 10 lat temu wprowadzaliśmy krzyż San Damiano, który nam towarzyszy do teraz. I ten wielki znak będzie nas prowadził poprzez te dni Golgoty. Tego wieczoru zaczęliśmy zwiastowaniem. Jest to znak zwiastowania Maryi, kiedy anioł przychodzi, mówiąc Maryi, że zostanie Matką Boga. Jednak dla nas ten czas był przeżyciem nie tylko wspomnienia Maryi, ale spojrzenia na własne życie, że do nas już przyszedł Bóg kiedyś w przeszłości. To był czas, kiedy szliśmy za ogniem. W znaku ognia Chrystusa poznawaliśmy jako tego, który był. Poznawaliśmy Go tego jako który jest teraz i chce działać, ale także poznajemy Go jako tego, który przychodzi i który będzie. I za tym znakiem poszliśmy. Znakiem ikony, znakiem ognia, a później znakiem wody. I te znaki rozpoczęły ten nasz czas rekolekcji, czas Golgoty, na który cały czas chcemy być otwarci na ten wielki znak, jaki nam daje Bóg. I ten znak ognia, znak wody, odnowienia przyczyń chrzcielnych otworzył dla nas pewną ścieżkę, na którą teraz weszliśmy i chcemy iść dalej, tak jak Pan Bóg będzie nas dalej prowadził.
Bądź pozdrowiona Pani Święta Królowo, Najświętsza Dziewico. Bądź pozdrowiona Pani Święta Królowo, Najświętsza Dziewico. Bądź pozdrowiona Pani Święta Królowo, Najświętsza Dziewico. Bądź pozdrowiona Pani Święta Królowo, Najświętsza Dziewico.
A o której jest obiad jutro?
Nie wiem.
Nie wiem, na razie myślałem o czym innym <laughs> po podróży.
Dopiero dojechaliśmy.
A tego jeszcze nie wiem.
Nie wiem, Jezu, nie wiem.
Nie patrzyłam jeszcze. Nie. Nie wiemy.
Mam nadzieję, że o 13.
O 15.
Ja nie wiem. <laughs> Ja tutaj sprzątam śmieci, <laughs> roznoszę, nie. Taka po prostu, takie to życie jest piękne. I to jest wielki znak. <laughs>